Kupujesz nieruchomość i nie masz na nią najemców? Boisz się, że twoja inwestycja w mikrolokal będzie pustostanem? Weź głęboki oddech i zrelaksuj się. Nie w przypadku mikrolokali. Prawdopodobieństwo nieznalezienia najemcy na mikrolokal jest bardzo, bardzo nieduże. Skąd wiem? No bo wyprodukowaliśmy ich ponad sto pięćdziesiąt w innej lokalizacji. Jeżeli zmienia się najemca, to taki lokal potrzebuje zazwyczaj kilku dni albo kilku tygodni, żeby znaleźć nowego. Ze względu na swoją mikropowierzchnię, niecałe osiemnaście metrów kwadratowych, czynsz jest bardzo niewysoki. Mikropowierzchnia to jest mikroczynsz, dodatkowo elastyczna funkcja, która sprawia, że ten sam mikrolokal można wynająć jako biuro albo jako gabinet fryzjerski, kosmetyczny, masażu, ewentualnie po prostu pod wynajem długoterminowy albo i krótkoterminowy, jeżeli taka będzie decyzja i wola właściciela. W przypadku jakichś zmian w koniunkturze można bardzo szybko zmienić aranżację i zaprosić do lokalu zupełnie nową grupę najemców. Jeśli jesteś zainteresowany inwestycją w mikrolokal Platanowa Park, napisz w komentarzu lokal, a prześlę Ci więcej informacji.